I couldn't wait for you to come and clear the cupboards.
Właśnie przed chwilą skończyłem oglądać Cyberpunk Edgerunners i muszę powiedzieć, że to było przekozackie. Co by tu powiedzieć, sama historia, początek, w którym mamy postać w świecie cyberpunka, czyli świecie technologii, w którym rozlewają się problemy ze względu na to, że technologia przejęła kontrolę nad światem, ale nie będę spoilerował, o czym jest Cyberpunk Edgerunners, ze względu na to, że możecie sami sprawdzić, do czego zachęcam, i sami możecie ocenić to, że to jest po prostu niesamowite. Ja w tym momencie mówię, że nawet jeżeli na Netflixie niczego innego fajnego nie ma, to Cyberpunk Edgerunners jest niesamowity. Nie chcę spoilerować, tak jak mówiłem, dlatego dam ocenę. Według mnie dziesięć na dziesięć i to dlatego, jak zostało to stworzone, a po drugie, nie, w sumie po pierwsze, fabuła i historia, a po drugie, jak zostało to stworzone. Bo animacja animacją jest niesamowita, ale historia od początku do końca jest niesamowita. Musicie sobie sami sprawdzić, nie chcę spoilerować. Opłaca się, <laughs> nawet jeżeli na Netflixie niczego innego nie ma, to tak jak mówiłem, Cyberpunk Edgerunners jest niesamowity, dziesięć na dziesięć.
Feel the rhythm of the streets, neon lights and neon dreams. Bloody fists, they feel no pain when there's so much more to gain. Hunting season, if you will, tell me where'd you'd rather be. I can hardly see the moon. Hope we'll get there pretty soon. Trying so hard to release you out of the misery.